No i cześć, siemanko, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku gramy w Minecrafta po raz yy, chyba nie wiem który. Nie wiem, który raz gramy w Minecrafta. Yy, ale po prostu sobie zagramy w Minecrafta po raz chyba czwarty raz lub coś takiego. Yy, gramy yy, w Minecrafta. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. I myślę, że ten film będzie Wam się podobał. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek. To, co jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. Wpadajcie na kanał Elo trzy dwa zero. Wpadajcie na kanał Elo trzy dwa zero. O mój Boże, gdzie ja się znalazłem. Wpadajcie na kanał Elo trzy dwa zero. Mm, Dobra. Wpadajcie na kanał Elo trzy dwa zero, a my idziemy właśnie spać. Dobra. Idźmy się spać. Dobra. A więc widzimy się rano. Dobra, już jest rano. Zapomnieliście, bo wczoraj toczyłem walkę z y, tym. Y, wczoraj toczyłem walkę z y, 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 tym. Nie zombiakiem, tylko szkieletem. I się biliśmy z nim. Oj. Oj, czekajcie, przepraszam. Musimy tutaj co wziąć? To wziąć za ten, ten wziąć za ten. No i teraz ten wziąć za ten. No i dobrze. Albo po co ja to robiłem? Ale po prostu weźmy sobie z mojego ogródka y, rzeczy. Z mojego ogródka. Y, jeśli wam się podoba film, zostawcie subskrypcję i łap, łapeczkę w górę. Mm, to co y, tylko się rozwija mój kanał. Teraz właśnie koledzy moi i koleżanki. Więc oczywiście Odcinku się też idziemy wykąpać do jeziora. Um, dobra. A więc, oj. Jak zapomnie, jak zapomnieliście, to, to już mam cały stak moich y, tych y, moich y, buraczków, bo zbierałem buraczki. Pójdźmy sobie za dom. Ale tu jest skórka. Ona nam dała jajko. Chodź, kureczko. Chodź, kureczko. Załatwię ci. Dobra, idź. Kureczko, chodź. Tędyk. Chodź. No, no i pomogliśmy dla kurki. Nie zapomnijcie tylko, że mam papuszkę. O, dobra. Chodź. Dobra. Ona zniosła nam jajko, a my sobie to jajko włożymy do naszych kolekcji. Yy, dobra. Włożyliśmy nasze jajko do kolekcji i możemy iść w taką bardzo lekką podróż, czyli wykąpanie się. Yy, do jakiejś kopalni bym sobie poszedł, ale jestem daleko kopalni. Jestem bardzo daleko kopalni. Bardzo daleko. Szczególnie jestem jakiś kilo, kilometr może od jakiejś kopalni. Bo nie chodzę po diamenty, ale yy, moim też takim lekkim marzeniem pójść i znaleźć jakieś diamenty. Ale tutaj też mamy takie coś, że tutaj diamenty nie znajdziemy. O, chyba tu to jest. Tu jest, ale to nie jest zbytnio ciekawe. Ojejku, mordeczki. Ojejku. O cholerka. Dobra. O mój Boże, prawie bym się utopił. Ale dobra, chodźmy do mojego domu. Chodźmy do mojego domu. Jak przypominam wam, że o zostawieniu łapki w górę. Patrzcie, jak teraz tam ją postrzyli.
Pyk. Trafiona, zatopiona? No, no nie trafiona chyba. Zobaczmy, gdzie trafiono. E, jesteś trafiona? A gdzie co? Może gdzieś tu poszło? Bo ona stała gdzieś tu. Oj, musimy gdzieś tutaj. Ona stała gdzieś tu, tak? No i chyba tak, ona tutaj gdzieś stała. Ale wykopmy drewno może. Mordeczki dziś. Dziś może wykopmy drewno. O, tutaj. Tutaj jest dużo drewna. Oj, mój piesek tu przyszedł. Kalusia, Kalusia. No, Kalusia tutaj do mnie przyszła, mój piesek, mordeczki. Wpadajcie na kanał Elo trzy dwa zero. Są zwariowane rzeczy. On też robi y, te y, serie z Minecrafta. Seria z Minecraft y, jest w jego kanale jest bardzo rozwijająca się. Ale tak to ciężko. O. O, mój piesek właśnie zszedł się, siedzi. Dobra. Sorry, że jest trochę cisza, ale jak mówię, a ile już mamy tego? Czy my w ogóle tego nie mamy? O dobra, mamy dwadzieścia jeden drewna. Ucieszony jestem trochę, że mamy dwadzieścia jeden drewna. Ale nie jestem zbytnio ucieszony, że yy, nie ma tutaj żadnej kopalni. Choć sobie może zorganizuję jakąś kopalnię tutaj. Dobra, to może być chyba ta kopalnia, tak? Dobra, to będzie kopalnia, mordeczki. Powoli się już budujemy tam. Albo czekajcie chwilę. Muszę na chwilę iść na kreatywny. Bo potrzebuję tutaj ym, Potrzebuję tutaj takiej <clears throat> jednej bardzo ważnej rzeczy. Potrzebuję tej jednej bardzo ważnej rzeczy. To czyli tej. Dobra, niech to będą dwie. Dobra, to jedna może być łopata. Dobra, jedna może być łopata. Ale mm, jeszcze jeden kilof może. Może będzie nam potrzebny. Dobra, więc myślę, że jesteście gotowi. O, już się powoli dostajemy do... Tylko że najpierw to musimy mieć y, tutaj, czekajcie chwilę. Musimy mieć tutaj oświetlaność. Dobra. Dobra, to chyba... Dobra. Chyba... Chyba, że już się robi noc. Powoli, to już jutro będziemy tutaj robili naszą kopalnię. Ale jak na razie naszą kopalnię będzie taka. Dobra, to idziemy iść spać. Musieli. Iść spać. Dobra. To musimy wziąć... Oj, mordeczki, czekajcie, no mój pies tutaj cały czas krąży. I na razie łopata nam nie będzie potrzebna. Ale włączmy se przetrwanie.
Powoli możemy iść spać. No, a moja kalusia tutaj patrzy w lustro. O, się scedzi i patrzy, jak ja, jak ja y, ten filmy robię. O, mój pies to jest szalony. No i już jest dzień. Tak? No co? Yy, dobra. Dzień to chyba tędy się szło. Dobra, to chyba ten. Oj. Tędy się szło. No to tędy szło. I będę ucieszony, jak będziemy mieli diamenty. Będę strasznie ucieszony. Bo robimy sobie kopalnię. Taki. No to nie jest nam nic na razie potrzebne. Oj, bo resztę musimy tutaj wyrzucić. Chyba. Będziemy musieli resztę chyba wyrzucić. To wyrzucimy. No to sobie wyrzucimy. To, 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 to. Te rzeczy nam nie są potrzebne. To nie jest nam potrzebne. To nie jest nam potrzebne. To nie jest nam potrzebne. No i te rzeczy nie są nam potrzebne. Ale po prostu będziemy zbierać sobie diaksy. Lubię oczywiście zbierać sobie diaksy. O, powoli się dostajemy do takich y, już takich trochę poważnych. Y, oj, tutaj. Tu tędy się pójdziemy. Już chyba trzeba postawić. Nasza kopalnia będzie w, no, nasza kopalnia będzie w miarę oświetlona. Mm.